Górny Mokotów. Dzisiaj jest środa. Jestem w Warszawie, przyjechałem z Pawłem, księdzem i dalej walczymy. Dlaczego? No właśnie, zastanawiałem się, dlaczego walczymy. Dlatego, że dałem mu kiedyś słowo. Dałem Pawłowi słowo w 2023 roku przed wypłynięciem w rejs, że mu pomogę. Gość mi zaufał. A potem zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Kiedy ja już wypłynąłem w rejs, nie miałem pełnej kontroli nad tym projektem. Zaczęło się dziwnie dziać. Dzisiaj jesteśmy w innym miejscu, ponieważ jestem tu od stycznia, od końca listopada jestem w Polsce. I to mi pozwala jakby ogarnąć wszystkie te sprawy, które w dziwny sposób się rozlazły. No to powiem tyle. Ja dotrzymuję słowa. A wielu, którzy mówi, że dotrzyma słowa, że będzie wspierać, że będzie coś robić, że będzie działać, że będzie pomagać człowiekowi, bo jest dziennikarzem, bo jest społecznikiem, to tak na dół. To wszystko to jest warte, jak to mówię, o kant stołu. Bo ludzie mają co? Swoje problemy, swoje choroby, swoje deficyty. Ja tylko mówię o tej formie. Może były pewne zachęty, które spowodowały, żeby tą sprawą się nie zajmować. Nie wiem, nie zastanawiam się. Natomiast ja się tą sprawą będę zajmował tyle, ile trzeba. Bez względu na to, że ponoszę z tego tytułu konkretne konsekwencje. Choćby takie, że nie jestem z własnymi dziećmi. Choćby takie, że jestem teraz w Warszawie, że muszę się śpieszyć, że muszę zdążyć, że mam ileś spraw, ale dobrze, że jest Ryszard Kalisz, że są inne kancelarie, są dziennikarze, z którymi się teraz spotykam, żeby tą sprawę jednak nie dać zakopać pod stół. Bez względu na to, jaki będzie finał. Bo bardzo często jest tak, że ludzie sobie wycierają gębę frazesami. Mówią o swoich misji dziennikarze, o tym, o tamtym. A jak przychodzi co do czego, to jak nie dostaną wypłaty, to się sprawą nie zajmują. Kiedyś mi powiedział znajomy z branży filmowej, że w jednej ze szkół bardzo znanych uczono tak: łap swojego bohatera, wyciśnij z niego wszystko, a potem go zostaw. No tak kiedyś się z nami stało w kontekście właśnie filmu Dług. Przyjechali, myśmy opowiedzieli historię, a na koniec, już nie będę mówił kto konkretnie, przynajmniej teraz, zadzwoniłem, siedząc pod celą, nie miałem do kogo dzwonić i zadzwoniłem do jednego współautorów filmu Dług. I tylko zadzwoniłem, spytałem, cześć, co słychać? Po czym usłyszałem, a co ty ode mnie chcesz? Ja od niego nic nie chciałem. Ja tylko po prostu zadzwoniłem, bo nie miałem do kogo zadzwonić. Bo kiedyś zaufałem, nagrałem materiały, po prostu chciałem zadzwonić, ja nic nie chciałem. A potem czytam w jakimś artykule w Rzeczpospolitej, gdzie się wypowiada ten człowiek i mówi, no, bo dzwonią do mnie teraz różni ludzie, między innymi bohater filmu Mój dług dzwonił do mnie i coś ode mnie chciał, a przecież ja żyję dalej, ja mam inne sprawy na głowie. Taki był generalnie kontekst. Bo tak jest z prawdziwymi dziennikarzami. Oni mają nas w dupie jako bohaterów. Oni mają temat. Trzeba go zeżreć, wycisnąć, a potem wyrzucić na śmiecie i pójść dalej. Jak to powiedział kiedyś mój kolega, wymienię ci twoje nazwisko, Jakub Stachowiak, który dzisiaj pracuje w Superwizjerze. Sławek, nie wierz dziennikarzom, bo dziennikarze są jak prostytutki. Ja uważam, że prostytutki mają więcej honoru jak, nie mówię, że wszyscy, ale wielu dziennikarzy. Znam dobrych dziennikarzy, którzy są normalni. Piotr Pytlakowski, jeszcze kilka bym wymienił nazwisk. Ale większość goni jak taka, nie powiem co, za tematem. A tu w przypadku Pawła przekazałem temat. Miało być zainteresowanie, miał być duży tekst, było dzwonienie, a potem wszystko za jednym pociągnięciem upadło. Ale my rozwikłamy, dlaczego upadło, z jakiego powodu. A ja dałem słowo. I dzisiaj ponoszę tego konsekwencje. Ale tak mnie uczono. Stara, dobra szkoła. Pracujemy na słowie. A ci wszyscy, którym się wydaje, że słowo nie jest nic warte, mam was, wiecie gdzie? Mogę wam pokazać gest Kozakiewicza. Zapraszam ciebie do subskrybowania mojego kanału. Moc przetrwania, Sławek Sikora. Poślij to swoim znajomym. My nie robimy dziennikarstwa. My nie jesteśmy dziennikarzami. Mam w dupie dziennikarstwo. My staramy się rozwiązywać problemy. Dobra, kończę, bo idę na nocleg w pewnym fajnym miejscu. A jutro kolejny dzień. I to ze sobą połączę i myślę, że za kilka dni wrzucę do internetu. Na pochybel wszystkim.